Cześć, z tej strony Iza z kanału Isabeta po pracy. Wpadłam na pewien pomysł, ale będę do jego realizacji potrzebowała Waszej pomocy i bardzo liczę na to, że właśnie zechcecie mi pomóc. No i żeby zrealizować ten pomysł, potrzebuję zrobić trochę sadzonek z epipremnum. No i na filmiku zrobię te sadzonki z 4 odmian, a z pozostałych zrobię już poza kamerami. W trakcie filmu powiem Wam dokładnie, o co mi chodzi, w czym będę potrzebowała pomocy. No i tak jak wspomniałam chwilę temu, bardzo, ale to bardzo na Was liczę. A teraz zapraszam na film. Przed nami stoi epipremnum godzilla variegata, ewentualnie Shangri la variegata. Ja je próbowałam tutaj ukorzenić poprzez odkłady, ale raczej mi chyba nic z tego nie wyszło. Nie wiem, czy to widzicie. O, tutaj widzicie, są takie spineczki powpinałam, ale chyba niestety nic z tego nie wyszło. Zaraz się przekonamy. Opa, raz, dwa. Ja nie chcę likwidować całkowicie tego epipremnum, w sensie z tego kubeczka, w którym ono teraz jest. Chcę tylko z niego zrobić po prostu sadzonki, po to, żeby było po prostu gęściejsze. Dobra, teraz muszę zobaczyć, bo ono jakoś tutaj poplątane jest trochę. Muszę zobaczyć, jak to tutaj jest. No, chyba tu mi się udało, wiecie? Albo jest przykryte tu, albo się ukorzeniło. Nie wiem. Dobra, więc ono jest takiej długości, jak tu widać. Opsa. Z wrażenia, jaka jest długość tego epipremnum, aż mi telefon wyskoczył ze statywu. Ale tak, ono jest takiej długości i na pewno będę chciała z niego zrobić przynajmniej ze 3 albo i ze 4 sadzonki. I ja teraz sobie policzę, ile tutaj mamy mniej więcej listków, żeby one były równe. Dobra, tutaj do tego momentu, jak dobrze policzyłam, jest 12 liści. I w tym miejscu na pewno ciapnę. Będę używała nowego sekatora, który kupiłam sobie na Temu. I tutaj będziemy ciapać. I zaraz z tego sobie zrobię kolejne sadzonki, tylko najpierw zobaczę, jak wygląda sytuacja tutaj. Czy on ma korzeń, czy nie ma. Ale wiecie co, on chyba ma tutaj korzonek. Tak, tutaj siedzi korzeniem, dobra. To też sobie przetniemy tu w tym miejscu w takim razie. Jak tu siedzi korzeniem, to go tu chlastniemy. Opa, i już mamy sadzonkę jedną. Czy on jeszcze gdzieś siedzi korzeniem?
Zdaje się, że tu jest korzeń, tak. To sobie przetnę tu. Nie wiem, czy coś widzicie. Pyk. I tu też jest korzonek. I sobie siedzi. I tu też jest pocięta. I z tego też sobie zrobię chyba jeszcze jedną tutaj trzylistną. I one sobie zostaną tutaj w środku. Nie będę ich wyciągała. Niech sobie siedzą i rosną dalej. Ale już mam podzielone, także tutaj mam raz, dwa, trzy, nie, raz, dwa, trzy, cztery sadzonki mam tutaj z tego zrobione. No i z tego sobie porobię sadzonki trzylistne. Nie chcę startować od jednego listka, bo to strasznie długo będzie trwało, aż one podrosną. Bo akurat to epipremnum rośnie u mnie bardzo, bardzo pomału. Dobra, i mamy to. Tu mamy szczyt. No i pozostałe cztery sadzonki. Tylko muszę teraz tak zrobić, żebym wiedziała, gdzie jest góra, gdzie jest dół. Tu było, czyli musi iść tak i tak. A może tak? O kurna, o kurna. Nie tak, dobra. Tak musi iść. No i pierwsze epipremnum mamy pocięte. I ja już Wam mówię, co chciałam zrobić. Albo nie, najpierw pokażę Wam kolejne epipremnum, które będziemy cieli. To jest Epi Champs Elysees, jakoś tak to się mówi. Nie umiem wymawiać po angielsku tego, więc przyjmijmy, że tak się nazywa, jak ja to powiedziałam. Ja tu będę rozbrajała to i przy okazji Wam powiem. A więc wymyśliłam sobie, żeby na kratach, które wiszą mi na ścianach, zrobić sobie jedną ścianę całą z pnączy. No i chciałabym, żeby tam rosło i epipremnum, i filodendrony, i może piperki. Zobaczę, jak tam hoje ewentualnie będą się prezentowały, czy któraś będzie taka mocno zwisająca. No i tak. Teraz tego tniemy, a potem Wam dokończę. Chyba to był głupi pomysł, żebym zaczęła teraz o tym gadać. To wyciągamy. No i tutaj też będę chciała podzielić to na w miarę równe sadzoneczki. 3, 3, to by wyszły mi dwie. Raz, dwa, trzy, to mi wyjdą. O, tu będzie ciężko uciąć. Ale dobra, da się. No więc tu sobie utnę. Czy ja to dobrze policzyłam? Dobra, tutaj tniemy.
Tak. I odstawiamy. No i mamy tej wielkości sadzonkę, którą teraz potniemy na mniejsze kawałki. No i zacznę ciąć od szczytu, bo tutaj mi najbardziej na tym zależy. I tu będzie raz, dwa. No i tu została taka pierduleta. I teraz nie wiem, czy ją uciąć, czy nie uciąć. Utnę. Tylko że może tutaj zrobię dwójkę, a tu zrobię... Tak, ta będzie dwuliścienna, bo tu ma za małe międzywęźla. Zobaczcie, ciężko by było mi ciąć. Więc tu ją utnę. Ups. Tak i tak. No i mamy pocięte kolejne epipremnum. Zaraz przejdziemy do sedna. Po co ja to robię? Bo ja nie mogę się skupić inaczej. <laughs> Trzecim epipremnum, które będę dzisiaj cięła, jest to epipremnum Manjula Golden. No i też je sobie rozbroimy. Ono tutaj jest, jak widzicie, na patyczkach od balonów, ale to niestety już nie bardzo spełniało swoją rolę. Już było, to epipremnum jest za długie, bo to też zobaczcie, jakie jest już. Trochę ma tego wszystkiego. I ja je kupiłam jako taką małą sadzoneczkę, tylko z tymi trzema listkami. Tu był jeszcze jeden, który już odpadł. Więc startowałam z takiej wielkości listków. No a w tej chwili mamy takie. One nie są jeszcze za duże. Mogłyby być zdecydowanie większe, gdyby miały lepszą podporę. No ale nie mają, więc tak. No i tu nie będę się zastanawiała. Też zostawiamy tego malucha. Tego, z którego on zaczął rosnąć. Zastanawiam się, gdzie tu ciąć, bo tutaj ma bardzo krótkie międzywęźla. I fajnie, bo to znaczyło, że miał dużo światła i był dobrze karmiony. No tutaj jakiś, nie wiem co to jest, włosek. Tu jakiś jest listek z innego kwiatka. I tak się zastanawiam, co tu zostawić. Ale myślę, że tutaj chyba chlasnę. Tak, tu jest trochę dłużej, więc tutaj go utnę. Resztę zostawiam. Dobra. I zostawiłam, jak widzicie, takiej wielkości sadzonkę. Odłożę ją sobie też na boczek, tu żeby mi nie przeszkadzała. No i teraz będziemy ciąć tą resztkę, która została. I też tu będę chciała zrobić sadzonki trzywęzłowe. Zobaczcie, tutaj już te międzywęźla są zdecydowanie dłuższe niż tam na początku.
Co mi się zdecydowanie nie podoba, bo wolałabym jednak, żeby one były takie krótsze. Chociaż roślina cały czas stała pod lampami, więc zastanawiam się, może miała jednak, mimo że stała pod tymi lampami, za mało tego światła. A może fakt, że ten palik, na którym on palik, ten patyczek od balona był za krótki i ona już tak się no czuła, że jest za krótki, nie bardzo wiedziała, co ma ze sobą zrobić i dlatego wyprodukowała te dłuższe międzywęźla. A może po prostu ją za słabo karmiłam. I obstawiam, że to jest ta przyczyna, bo dosyć często zapominałam to epipremnum podlewać niestety. No i dobra, tu zaczynamy też cięcie od szczytu. Ciap. Mamy szczyt obcięty. I tu też chcę mieć takie trzy listne sadzoneczki. Raz, dwa. O, ona tu się tak strasznie już powyginała. I to mi się bardzo, bardzo nie podoba. Tutaj chlasniemy kolejną. Tu właściwie ona jest na tyle długa, że mogłabym porobić podwójne. No bo jak będę miała takiego potwora wielkiego od razu. Nie chcę. Dobra. Tu robimy resztę podwójnych. Za długie te międzywęźla są. Nie podoba mi się to. I tu już są trochę krótsze. I tu zrobię trójeczkę. Chociaż może nie. Dobra, zrobimy jeszcze jedną dwójkę. Tu zrobimy też dwójkę. I została mi taka kilkulistna. Dobrze, to już mamy. One sobie teraz będą tutaj leżały i obsychały końce im, a ja w międzyczasie będę cięła kolejne, ostatnie już. No i potem będziemy je wkładać do ukorzeniania. No i kolejnym, ostatnim już epipremnum będzie epipremnum Jungle Star. I to epipremnum znacie, ponieważ ja je wsadzałam do hydro w swoim pierwszym filmiku na kanale. Nie wiem, czy będę w stanie Wam pokazać bardziej, jak ono wygląda. Postaram się, ale nie wiem, czy coś z tego wyjdzie. Raczej chyba nie, ale może ono wygląda, o, trochę tak. Dupnie to widać, no ale trudno. No i tutaj zaczniemy analogicznie, tak jak w tamtych, czyli najpierw wymontujemy sobie podporę, która już w tej chwili zupełnie nie sprawdza się, nie spełnia swojej roli. Mimo że to epipremnum jest, a chyba nie wiem, czy będę mogła to wymontować, bo ono zdaje się tutaj sobie przeszło. Nie dopilnowałam i ono tu przelazło.
I boję się, że... A może mi się uda. Poczekajcie, spróbuję je wyciągnąć. Cudownie, udało się. Więc ja je sobie uwolnię od tego, bo tak jak mówię, to zupełnie już się nie sprawdza. To jest taka chyba z AliExpressu podpórka. I póki to epi było małe, to dawała radę. W tej chwili już niestety nie daje. No i ono jest bardzo, bardzo długie. Właściwie to nawet nie wiem, jak się do niego zabrać, więc chyba jako pierwsze to po prostu zrobię cięcie, a potem je dopiero rozplączę, żeby to miało jakoś ręce i nogi. No bo jak sami widzicie, o, tak to wygląda. Nawet ciężko się do tego dobrać. I zostawię sobie też takie trzy listki tutaj. Opsa. Widzicie? Widzicie? Chyba. Ciap, ucięłam. No i taki kawałek zostawiam i odłożę go tu. Potem sprzątniemy, żeby mi nie przeszkadzało, bo tu będę musiała sadzonki gdzieś odłożyć sobie. No i teraz bierzemy się za ten kawałek, który jest długi. O, widzicie, ile on ma? Ale gdyby miał krótsze międzywęźla, to byłby ładniejszy, no, ale niestety ma długie. O, jeszcze go cały czas wyciągam. No, <laughs> tutaj rozwaliłam przy okazji. No i będę go też cięła od początku. I tu robimy jako pierwszą sadzonkę. Zrobimy sobie... Czekajcie, ja teraz już opuszczę kamerę właściwie, no bo nie ma potrzeby, żeby to było tak wysoko, bo teraz już będziemy działać tutaj na stole bardziej. No i tu zrobię sobie sadzoneczkę dwuliścienną, bo jak widać tu trzeci listek idzie, więc tak sobie chlasniemy to. Dobra, pierwsza jest. Tu zrobimy sadzonkę jednoliścienną, bo tutaj mam samą łodygę. Tu wychodzą korzonki, więc ja sobie zrobię jednoliścienną sadzonkę, a to obetnę i wrzucę jako ogryzek do mchu. Niech sobie leży. No ona ma strasznie długie międzywęźla, nie podoba mi się to zupełnie. Nie chcę takich. Tu będę cięła na pojedyncze sadzonki, bo mi się po prostu to nie podoba. I też nie wiem, czy nie będę tego skracała. To pójdzie do śmieci po prostu. Tak, tu robimy ogryzek.
Coś czuję, że tego epipremnum będę miała najwięcej, no ale najwyżej będzie najgęściejsza sadzonka. Mi się uda i ukorzenią się wszystkie, to najwyżej będę miała, żeby się podzielić. Bo aż tylu to chyba nie będę potrzebowała. No chyba, że się nie wszystkie ukorzenią, bo wiecie, że ja mam problem z ukorzenianiem, nie? Prawie skończyłam. I tą sobie zostawię dwa listki, bo jest dosyć krótka. No i teraz będę tutaj obcinała, żeby te były krótsze. Tu nic nie ma, więc to pójdzie do śmietków. Tu sobie ciachnę do śmieci, to idzie tu. To zostawiamy takie jest, nie będę przycinała. Tego też nie będę przycinała. Tu jest trochę za długie, więc to chcę też skrócić. Nie potrzebuję takiego długasa. Opsa, to do śmieci. Powiem Wam, że całkiem sprawdził się ten sekator. Za 8 zł były dwie sztuki, bo drugi był taki jak gdyby, kurde, zakręcony, więc spoko. To idzie tu, to idzie wszystko do śmieci, dobra. No i z tego Jungle Stara mam najwięcej. No zobaczcie, ile tego wyszło. No ale co ja na to poradzę. Dobra, damy im teraz trochę czasu i przerzucę je do pojemnika z perlitem i będę je ukorzeniać. I jak to skończę, to wtedy Wam opowiem dokładnie, jaki mam pomysł i w czym moglibyście mi pomóc. No i dobra. Zaczniemy trochę tutaj, żeby uporządkować to wszystko. Więc pierwsze, co zrobię, to tutaj mam kubeczek z jakimś perlitem, w którym kiedyś coś tam ukorzeniałam, mały perlit, którego niespecjalnie ostatnio lubię. I tutaj wrzucę sobie wszystkie te ala ogryzki. Ja je w międzyczasie sobie już pocięłam, podcinałam te kawałki, które są zbędne i po prostu je tutaj powrzucam. Zobaczymy, co z tego będzie. Muszą się tu zmieścić, bo ja nie będę mnożyła tego nie wiadomo ile. Dobra. I tak sobie leżą. Ja ten perlit za chwilę podleję i tu położę folię spożywczą na górę. Porobię w niej dziurki, tak żeby był dostęp powietrza i to trafi na matę grzewczą. Więc pierwszą rzecz mamy załatwioną. Ją sobie odstawimy tu. I teraz tak, zaczniemy od Jungle Stara, bo jego mam najwięcej. Tu mam takie wiaderko, też z perlitem, taką mieszanką perlitu z małym keramzytem, którą też używałam kiedyś tam do ukorzeniania czegoś. I tutaj powkładam wszystkie te sadzonki tego Jungle Stara. Trochę mało tego keramzytu jest, no ale trudno, musi mi wystarczyć. No i tak każdą jedną po kolei będę wkładała. Nie, postaram się je powkładać w jedną stronę. Potem jak on będzie mokry, ten perlit, to będzie dużo łatwiej niż teraz. I tak jedna za drugą.
Już wszystkie sadzonki powkładałam. No i chciał, nie chciał, musiałam jednak iść po perlit, bo było go zdecydowanie za mało. Wyszło mi całe takie kilogramowe wiaderko tych sadzonek. Mam nadzieję, że przynajmniej połowa się z nich ukorzeni. No, żebym mogła wykorzystać je do tego, do czego potrzebuję. No i dobra, i tutaj mam kolejny pojemniczek. I do tego pojemniczka mam nadzieję, że zmieszczą mi się pozostałe sadzonki z pozostałych trzech epipremnum. No i zaczniemy tutaj od Godzilli. Chciałabym je wszystkie włożyć tutaj w jedno miejsce, żeby one sobie tutaj tak stały. Nie wiem, czy to się uda. Miejmy nadzieję, że tak. I szczycik. Ops. Nie wiem, czy to wyjdzie. Powiedzmy, że tak to wygląda na razie. Tu też dosypiemy trochę tego perlitu za chwilę. Wsadzimy sobie jeszcze tego hampsa. Damy go tu. A może i zrobię inaczej, poczekajcie. Ja to spróbuję złapać wszystkie razem. Może tak będzie prościej. Wszystkie razem złapiemy na jednej wysokości i je wetkniemy po prostu. O, tak i tak spróbujemy je wetknąć. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Czy tak nie będzie po prostu prościej. A tutaj mi już wylazło. Niż tak wtykać pojedynczo. Może tak będzie prościej. Ha, nie wiem, czy jest prościej, ale tak włożyłam. Dobra. Tu jeszcze ten szczyt, co mi wylazł z Godzilli. Zaraz je podsypiemy jeszcze. O, guzik tu mi wylazło. Też go podsypiemy perlitem jeszcze. Perlitu ci u mnie dużo, dostatek. Dobra, i tu zostało troszeczkę miejsca na wsadzenie tego trzeciego epipremnum Manjula Golden. No i dobra, i je też spróbuję właśnie w ten sam sposób zrobić. Poukładam je razem. Nie będę go w żaden sposób spinała, bo nie ma takiej potrzeby, ale go wepchniemy razem. Tu jest to i to. Dobra. One są mniej więcej na tym samym poziomie. Tu jakiś listek oberwałam, bo on i tak zgnije. No i będę je wkładała tu. I zaraz zobaczymy, Jak to pójdzie? Powiedzmy, że jakoś tam poszło. Nie za dobrze, ale zaraz dosypiemy mu perlitu i myślę, że będzie fajnie. Ja ten perlit uwielbiam. Zgadnijcie, co zrobiłam. Oczywiście wysypałam perlit na podłogę, bo przecież nie mogło być inaczej. No i dobra, tu mam w kubeczku trochę perlitu i teraz będę dosypywać. Sypię tu na środek. Mam nadzieję, że się tu dostanie gdzieś. Bo to chodzi o to, żeby on się dostał tam pod łodygi. A nie, to było głupie. Nie tak nie weszło. Dobra, teraz tu delikatnie zrobimy. Ok. Tyle o ile. Ja później czuję, że po skończeniu tego filmu jeszcze to tam posprawdzam dokładnie, jak to wyszło, bo chyba nie wszędzie wszystko będzie zasypane, ale spróbuję, bo jak widzicie, mi się to wszystko tutaj wysypuje. No bo <laughs> ja jestem zdolna niesłychanie. Dobra. No i jeszcze mi zostało tu podsypać. Nie, nawet nieźle to wyszło, muszę wam powiedzieć. No i dobra. I wszystko jest zasypane, zobaczcie. Z każdej jednej strony. Bajzlu jak zwykle narobiłam, bo przecież jak ja coś robię, to nie może być tak, żeby było czysto. No tutaj bym jeszcze chyba dosypała troszkę. Jednak. Żeby było go więcej. On jest na razie suchy, więc jest taki fruwający. Ale zaraz jak się go tylko podleje, on zacznie się zupełnie inaczej zachowywać. No dobra, i to mamy. No i tak, to już zapewne Wam mówiłam, więc chciałabym, żeby to epipremnum wylądowało na ścianie. No i roślinki będą posadzone w takiej doniczce od storczyka, jak do storczyka, w 11,5 cm. I do tego mam osłonki, takie do powieszenia. Z tym, że tutaj będę musiała przeciąć brzeszczotem, ponieważ ta część doniczki, osłonki jest dużo szersza niż oczko. Ale to już jest drobiazg, sprawdzałam, pięknie się to tnie brzeszczotem do drewna, więc nie ma problemu. Ale tak, w takiej doniczce chciałabym, żeby każde epipremnum było zarówno w formie przewieszającej się przez doniczkę, jak i pnącej do góry. I nie mam pojęcia, co włożyć w doniczkę, żeby to epipremnum się pięło do góry. Na pewno nie chcę, żeby to był palik kokosowy, Wykluczyłam też całkowicie paliki z mchu, bo je trzeba non-stop nawilżać, a ponieważ to wisi na ścianie, to jest dosyć wysoko, więc nie chce mi się codziennie biegać i tego nawilżać, a ja w mieszkaniu mam dosyć małą wilgotność. Nie chcę też, żeby to epipremnum pięło się po kracie, na której będą wisiały osłonki, ponieważ chciałabym w dowolnym momencie mieć możliwość podejścia, zdjęcia całej doniczki z rośliną i na przykład, nie wiem, wsadzenie jej do wanny celem umycia. I tak wykombinowałam sobie, żeby może jakoś zamontować do tych doniczek siatkę do pnączy. Ewentualnie mam też siatkę, która chroni rośliny na ogródkach przed ptakami. I one między sobą się różnią wielkością oczek. Ta do pnączy ma wielkie oczka, ta przeciwko ptakom ma dużo, dużo mniejsze. No i wymyśliłam sobie jeszcze może korek. Z tym, że albo korek taki powiedzmy centymetrowy i taki palik z tego korka. Ewentualnie mam takie cieniutkie okładziny 3 czy tam 5 milimetrowe, już nie pamiętam. I żeby je jakoś rozciągnąć. I żeby właśnie do korka się wczepiały korzenie. Tyle tylko, że no ten korek z tej okładziny jak gdyby jest bez sensu. Znaczy nie, nie jest bez sensu. Jest fajny, tylko ja nie mam pomysłu, jak go właśnie usztywnić. Na czym go... Zresztą tak samo jak i te siatki. Na czym to puścić, żeby to się trzymało? No i tu jest właśnie pytanie do Was. Czy macie jakiś patent na to? A może w ogóle macie jakiś inny pomysł, tak żeby te epipremna poszły w górę? Ale tak jak mówię, nie chcę używać do tego na pewno mchu i bambusa. Na 100%. To są rzeczy zupełnie wykluczone. Hygrolon, czy higrolon, nie pamiętam jak on się dokładnie nazywa też. Myślałam jeszcze o takich drabinkach bambusowych, ale to by trzeba było od dołu założyć, zabezpieczyć je jakoś przed wilgocią, żeby nie gniły, bo też nie uśmiecha mi się co chwila, nie wiem, raz w roku czy raz na pół roku wymieniać tych drabinek. No i tak siedzę i główkuję. No i mam tyle czasu, ile czasu będą mi się te wszystkie sadzonki ukorzeniać. Tak więc serdeczna prośba do Was, jeżeli macie jakiś pomysł, jakiś patent, cokolwiek, napiszcie mi, czy w komentarzu, czy na priv. Może macie jakieś zdjęcia, które by jeszcze bardziej rozjaśniły obraz mi sytuacji, bo wiecie, ja jestem blondynka i ciężko trochę myślę czasami, więc potrzebuję sobie, nie zawsze jestem w stanie to sobie zwizualizować, więc czasami po prostu potrzebuję to zobaczyć. A jeszcze nie powiedziałam jednej ważnej rzeczy, że wysokość tego palika nie może przekraczać 50 cm. Tak sobie to przyjęłam, tak sobie to mniej więcej wyliczyłam, żeby mi się zmieściły wszystkie pnącza na kratach. No i cóż, no i to by było chyba na dzisiaj na tyle. Całkiem sprawnie mi to poszło. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że naprawdę, naprawdę będziecie w stanie mi coś podpowiedzieć odnośnie <laughs> upięcia tych roślin w górę. No i cóż, jak tylko one się ukorzenią, będę je przenosiła do prawdopodobnie lechuzy albo do bigosu własnej roboty, jeszcze nie wiem. Wykonam tą podporę dla nich, tylko jeszcze nie wiem, według jakiego pomysłu ona będzie, czy według czego tam. No i zawisimy. I jak już to wszystko będzie gotowe, to wtedy Wam pokażę efekt końcowy. A teraz już kończę filmik. Bardzo Wam dziękuję za obecność, za oglądanie dzisiejszego filmiku. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, subskrypcje, kciuki w górę. Ja biorę się teraz za sprzątanie tego rozsypanego perlitu i do zobaczenia w kolejnym filmiku.
Pa!